Cześć, dzień dobry. Witam Cię, silny człowieku w procesie. Nagrywam to nagranie głównie z powodu tego, że tworzę kurs. Chciałbym stworzyć coś, co pokaże, że zdecydowanie świat, którego doświadczasz, a domyślam się, że jeżeli oglądasz to nagranie, to prawdopodobnie jesteś po bardzo trudnych wyzwaniach emocjonalno-duchowo-życiowych, tak jak ja byłem kiedyś. I w momencie, kiedy ja przechodziłem w najgorszy moment swojego życia, e, dzisiaj wiem, że tak naprawdę największym moim problemem i wyzwaniem wtedy było to, że byłem sam, czyli samotność. Jeżeli ty dzisiaj czujesz, że w twoim życiu jest ogromna trudność, problem, ból i jednocześnie nie masz się do kogo zwrócić, bo po prostu twoje środowisko nie jest sprzyjające. Mało tego, twoje środowisko obarcza cię odpowiedzialnością i zwala na ciebie wszystko, co wydarzyło się wtedy. Mam nadzieję, że to nagranie i cała moja działalność jako szkoleniowca, jako kogoś, kto dzieli się po prostu swoim doświadczeniem po to, żebyś dzięki online'owi mógł usłyszeć to, do czego ja dochodziłem przez wiele, wiele, a nawet naście lat. Wyobraź sobie, że nie ma znaczenia, co teraz doświadczasz. Prawdopodobnie nawet jeżeli popełniłeś bardzo trudne błędy i dzisiaj płacisz za to cenę, to z drugiej strony wyobraź sobie, że dzisiaj prawdopodobnie tak to postrzegasz, ale to jest elementem układanki, która będzie rozjaśniana w czasie, kiedy będziesz pokonywał drogę do przodu. Pierwszy warunek: nigdy, ale to przenigdy nie możesz zwątpić w siebie. Niezależnie co będą mówić ludzie wokół ciebie, musisz wiedzieć, że jesteś wyposażony we wszystko, co potrzebujesz do tego, żeby wykreować i zrealizować cały swój potencjał. Jedyne, co może ci przeszkodzić, to właśnie opinia innych ludzi, ale to, czy będziesz na nią zwracał uwagę, zależy znowuż od ciebie. Więc To ty popełniłeś błędy i to, to ty możesz z nich skorzystać i to ty możesz zinterpretować je w zupełnie inny sposób. Dlatego przychodzę tutaj do ciebie, żeby sfokusować twoją uwagę nie na to, co się wydarzyło, tylko na to, co możesz zrobić z tym, co się wydarzyło. Gdybym ja piętnaście lat temu, około piętnastu lat temu, kiedy straciłem wszystko w swoim życiu, miał kogoś, kto mi powie, że te rzeczy, których doświadczam, to są najlepsze rzeczy w moim życiu, które dostaję w prezencie od wszechświata po to, żeby zmienić swoje serce, żeby zmienić, żeby się obudzić, żeby zwrócić uwagę nie na to, co jest na zewnątrz, nie na to, jak widzą mnie ludzie, nie wgranie w pozory, tylko żeby właśnie zawrócić do siebie, głównie po to, żeby poznać siebie. A w momencie, kiedy poznajesz siebie, wtedy dużo łatwiej jest ci zaoferować siebie światu. I wiem, że teraz możesz przechodzić naprawdę traumatyczne doznania. Być w momencie, kiedy nie widzisz dla siebie sensu i jesteś w przysłowiowej czarnej dupie. Może straciłeś pieniądze, może straciłeś ukochaną osobę, może zbankrutowałeś, może zostałeś sam. Nie ma znaczenia, co przeżywasz teraz, znaczenie ma to, co zrobisz jutro. Tutaj przywołuję bardzo mocno też od niedawna odkrytą przeze mnie filozofię Alfreda Adlera, która mówi o tym, że nie ma znaczenia, co dotknęło cię w przeszłości. Znaczenie ma, co zrobisz dzisiaj, bo tak naprawdę przeszłości już nie ma, przyszłości też nie ma, ale tą przyszłość kreujesz tylko wtedy, kiedy teraz. I w momencie, kiedy nawet jesteś w ogromnym dole, to pierwsza zasada: przestań kopać. Druga zasada: zrób wszystko, żeby się wydostać z tego doła, a najlepszą metodą na to jest przestanie uzal-, użal-, użalania się nad sobą i zwrócenia uwagi, jak ty możesz pomagać innym na zewnątrz. Oczywiście to będzie proces bardzo indywidualny i to ty będziesz decydował, jak szybko będziesz wychodził z tego doła. Mało tego, jak szybko wykorzystasz to doświadczenie do kreowania przyszłości i stawania się lepszą wersją siebie, ale nie dla siebie, tylko dla innych. Bo dostałeś komplet talentów, tak zwanych mocnych stron. Pytanie, czy rzeczywiście obdarowujesz świat tymi talentami? Bo jeżeli popełniłeś błędy, to podejrzewam, że robiłeś to ze złej intencji i podejrzewam, że nie wykorzystywałeś autentycznego siebie, czyli autentyczności i szczerości. W tym, żeby wiedzieć, kim jesteś i żeby sobą obdarować innych. Czyli mocne twoje strony są niezbędne dla innych, bo oni ich nie mają. I nagrywam też to, bo tworzę kurs i chcę dać właśnie takim Wojtkom sprzed piętnastu lat mentora, przyjaciela, kogoś, kto jest blisko, po to właśnie, żebyś nie tracił swojego życia. Ja straciłem z dziesięć lat. Dalej czuję konsekwencje tego, co, z czego musiałem sam się wykręcać, wzrastać, ponownie wstawać, e, samo, obudować samoocenę i znów odważyć się wyjść i mówić do ludzi. Pomimo tego, że zawiodłem wiele osób, straciłem wiele pieniędzy, zostałem zraniony, zostałem zdradzony, przeszedłem przez choroby, prawdopodobnie też w konsekwencji tego, co się wydarzyło. Więc jestem tu po to, żeby ci powiedzieć, nie rób tych błędów, które popełniałem ja. Twoje życie dzieje się tu i teraz. I to tylko od ciebie zależy, jak zinterpretujesz ten moment, w którym jesteś. To jest tylko decyzja w głowie. Oczywiście ona jest najczęściej dyktowana przekonaniami i opiniami innych ludzi, ale wyrzuć je. Zakwestionuj wszystko, co słyszałeś do tej pory w swoim życiu i przede wszystkim buduj siebie nie dla siebie. Rozwijaj siebie nie dla siebie. Uświadamiaj sobie, kim jesteś, po to, żeby podarować to światu. Nie oczekiwać od świata, żeby świat ci coś dał, tylko wejdź w rolę kogoś, kto chce temu światu podarować siebie. I jeżeli tylko zaczniesz podążać tą ścieżką, a chciałbym ci pomóc i towarzyszyć w tym, w tej drodze trudnej, ale wiem, dokładnie to przechodziłem, wiem, że wszystko idzie naprawić, odkręcić, mało tego, wykorzystać na swoją stronę.
To w momencie, kiedy tylko mi zaufasz i rzeczywiście pierwsze, co się nie poddasz, powiesz, nie ma takiej opcji. Cokolwiek się nie wydarzyło, już się wydarzyło. Jedyne, co mogę zrobić, to teraz wpłynąć na to, żeby zaprojektować zupełnie inną przyszłość. I w momencie, kiedy podejmiesz tą decyzję, w głowie nastawisz sobie, że odbije się, jak ta piłka, odbije się i to jeszcze wyżej, to świat będzie ci pomagał. Wszechświat zrobi wszystko, żebyś rzeczywiście w tej autentyczności i dobrej intencji obdarowania świata sobą, żebyś wrócił do gry, ale wrócił do gry mocniejszy, wrócił do gry silniejszy, wrócił do gry bardziej świadomy, co spowoduje, że będziesz zupełnie inną, czyli lepszą wersją siebie. I takiego cię świat potrzebuje. Dlatego dał ci te doznania, te problemy, te wyzwania, te błędy, tą stratę, po to, żebyś zatrzymał się, zweryfikował i uświadomił sobie, kim jesteś tak naprawdę, po to właśnie, żeby oddać siebie innym. Jeżeli to, co mówię, z tobą rezonuje, napisz do mnie albo podziel się tym w komentarzu i zacznij podążać z tym, co ja będę tutaj umieszczał, bo jestem przekonany, że możesz zaoszczędzić wiele, wiele czasu, a świat i wszyscy dookoła mogą dużo szybciej doświadczyć Twoich mocnych stron i Twojego talentu do tego, żeby po prostu wszystkim innym żyło się lepiej. Więc przestań już użalać się nad sobą, jeżeli masz wyrzuty sumienia i czujesz się bardzo podle, źle, negatywnie, bo musisz mieć też tą świadomość, że wtedy projektujesz niestety chorobę w swoim organizmie. To do niczego nie prowadzi i niczego nie rozwiązuje. Więc chwytamy się, wiecie, w troki i robimy krok do przodu. Jeden krok dziennie. Zasta- wstajesz i zastanawiasz się, co muszę zrobić dzisiaj, żeby wrócić do gry, żeby w, jak mogę wykorzystać te trudne doświadczenia w moim nowym życiu, w moim lepszym ja. I wtedy zacznie to się wszystko razem pięknie układać. I po pewnym czasie, jak spojrzysz do tyłu, połączysz kropki, to zobaczysz, że te wyzwania, straty, problemy były najlepszymi faktorami, bodźcami do tego, żeby wzrastać, żeby się budzić, żeby stawać się lepszą wersją siebie. To jest jak na treningu. Ciężary tylko budują masę. Ciężary powodują, że jesteś sprawny i mięsień rośnie, a sylwetka staje się silniejsza, piękniejsza, bardziej uniwersalna. Tak samo jest w życiu. To, co doświadczasz, jest po to, żeby trenować, brać jako naukę, brać jako ciężar, którym, który nie spowoduje, że się poddam, tylko właśnie spowoduje, że znajdę sposób na to, dlaczego mam to wykorzystać i co z tym zrobić w przyszłości. Pozdrawiam Cię serdecznie. Wiem, że boli w momencie, kiedy jesteś bezpośrednio po albo w trakcie takiego doświadczenia i doznawania e, ogromnej straty lub e, problemu, ale wiem, wiem, jestem pewien w stu procentach, bo nie tylko ja to przechodziłem, że po czasie, jeżeli tylko wytrwasz i się odważysz, wszystko się zmieni, a twój świat z powrotem stanie się zdecydowanie, jak nie tak samo szczęśliwy, to dużo, dużo bardziej, bo będziesz zupełnie inną, silniejszą wersją siebie, bo właśnie te wydarzenia spowodują, że ty jesteś w progresie mentalnym, duchowym, życiowym, który spowoduje, że odkryjesz zupełnie inne swoje podkłady. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki i pamiętaj, nigdy, ale to nigdy nie zwątp w samego siebie.